Hola chicos! Jak tam? Wyrabiacie się z materiałem? Mam nadzieję, że tak, chociaż ostatnio, zgodnie z obietnicami moimi, zarzuciłem Was dużą ilością słownictwa, ale słuchajcie, bez słownictwa żadna gramatyka Wam nie pomoże, no bo musimy przecież w te wszelkie wzorce gramatyczne osadzić jakieś słownictwo, prawda? Także myślę, że to jest nawet, no nie myślę, to jest, jestem przekonany, że słownictwo góruje nad gramatyką. Ale oczywiście ważne jest, żeby to wszystko współgrało, żeby tworzyło pewną harmonię i żeby dało się to wszystko zrozumieć, żeby nasze wypowiedzi były jak najbardziej klarowne. No dobra, słuchajcie, dzisiaj będziemy jeszcze kontynuować z tematyką domową. Mam dla Was przygotowane ćwiczenia, ok? Więc zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem, jakie dzisiaj będziemy robić, to powtórzenie przyimków związanych z miejscem. A więc te wszystkie nad, przed, pod i tak dalej, i tak dalej. W tym ćwiczeniu wspomogą nas el perro i el gato. I będziecie mi zaraz opowiadać, gdzie znajduje się kot względem położenia psa bądź pies względem położenia kota. ¿Dónde está el gato? El gato está al lado del perro. Ale moglibyśmy też powiedzieć el gato está a la derecha del perro. Kot jest obok psa albo kot jest po prawej stronie psa. ¿Dónde está el perro? El perro está debajo del gato. ¿Dónde está el gato? El gato está entre los perros. ¿Dónde está el perro? El perro está a la izquierda del gato o el perro está al lado del gato. Poszło Ci świetnie. Jeszcze chciałem Cię uczulić na pewną rzecz. Pamiętaj o tym, że tym wszelkim przyimkom typu debajo, encima i tak dalej, i tak dalej towarzyszy kolejny przyimek de. Jeżeli chciałabyś bądź chciałbyś powiedzieć jedynie, że kot jest po prawej, to wystarczyłoby powiedzieć el gato está a la derecha. Ale jeżeli chcemy powiedzieć jest po prawej względem kogo, względem czego, to wtedy będziemy musieli użyć właśnie de. El gato está a la derecha del perro. Kot jest po prawo od psa. No i pamiętaj o jeszcze jednej rzeczy. Przyimek de wchodzi w związek z rodzajnikiem męskim pojedynczym określonym el. Jeżeli będziemy mówili o umiejscowieniu, o lokalizacji czegoś bądź kogoś względem jakiegoś przedmiotu albo jakiejś osoby, która jest nazwana rzeczownikiem męskim pojedynczym, no to wtedy będziesz musiał bądź będziesz musiała użyć del. Popatrz na te przykłady. Estamos al lado de la tienda. Jesteśmy obok sklepu. Albo estamos al lado del cine. Jesteśmy obok kina. Chciałbym, żebyś poznał bądź poznała dosłownie kilka kolorów. Wiem, że to jest rzecz taka, którą możesz doskonale się wyuczyć w domu, więc teraz poznasz dosłownie kilka tych kolorów oraz kilka materiałów, z których coś może być stworzone, zrobione. Blanco, biały. Negro, czarny. Marrón, brązowy. Verde, zielony. Azul, niebieski. Amarillo, żółty. Rojo, czerwony. I tyle nam na dzisiaj wystarczy. No i jeszcze teraz zapowiedziane już materiały. Kojarzycie na pewno serial La Casa de Papel, więc tak jak widzicie, jeżeli mówimy o tym, z czego coś jest zrobione, z czego coś jest zbudowane, wyprodukowane, no to wtedy dajemy znowu przyimek de. Także widzicie kolejne zastosowanie przyimka de. De metal, metalowy, z metalu. De vidrio, szklany, ze szkła. De madera, drewniany, z drewna. De plástico, plastikowy, z plastiku. Masz teraz przed sobą zdjęcie pewnego pokoju i chciałbym, żebyś odpowiadał bądź odpowiadała na moje pytania. ¿Qué hay en el salón? En el salón hay un sofá, hay una mesita, un reloj de madera, dos ventanas, una lámpara, una planta y una cajonera. ¿De qué color son las paredes? Las paredes son blancas. ¿Dónde está el sofá? El sofá está a la izquierda de la mesita. ¿De qué color es la planta? La planta es verde. ¿De qué material es el reloj? El reloj es de madera. ¿Son grandes las ventanas? No, las ventanas no son grandes, son pequeñas. ¿Qué hay en el suelo?
En el suelo hay una alfombra. ¿De qué color es el reloj? El reloj es marrón. ¿De qué color es la cajonera? La cajonera es blanca. Tym razem ja będę Ci mówił pewne zdania po polsku, a Ty tłumacz je na hiszpański. To będzie nasze wspólne opisywanie tego pokoju. Salon jest duży, jasny i przytulny. El salón es grande, luminoso y acogedor. Ściany są białe. Las paredes son blancas. Jest wiele drewnianych mebli. Hay muchos muebles de madera. W centrum salonu jest ława. En el centro del salón hay una mesita. Obok ławy znajduje się duża sofa. Al lado de la mesita hay un sofá grande. Po prawej stronie od sofy znajduje się komoda. A la derecha del sofá hay una cajonera. Komoda jest biała. La cajonera es blanca. Na sofie jest kilka poduszek w różnych kolorach. Encima del sofá hay unos cojines de varios colores. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. No i do zobaczenia już jutro. A, no właśnie, jutro będziemy powtarzać przed sprawdzianem. Sprawdzian pojutrze. Hasta luego!